Myślę, że będziemy zaczynać. Witam serdecznie Państwa na otwarciu przetargu pod nazwą Wykaszanie działek gminnych na terenie gminy Czechowice-Dziedzice. Ja nazywam się Olaf Dąbrowski, reprezentuję Wydział Zamówień Publicznych. I tak, jeżeli chodzi o kwotę, jaką zamawiający zamierza przeznaczyć na sfinansowanie zamówienia, jest to kwota brutto 110 tysięcy złotych. Do zamawiającego do godziny składania ofert wpłynęło 5 ofert i zaczynamy.
Oferta numer 1. Silesia Universal Service spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, ulica Nagieterz 29P 40 748 Katowice. Zobowiązujemy się do wykonania i zakończenia oferowanych prac zgodnie ze specyfikacją istotnych warunków zamówienia oraz warunkami umowy za kwotę brutto 34 400 zł. 34 400 zł. Kryterium pozacenowe. Wykonanie jednokrotnego wykaszania. Oznaczono termin do 25 dni kalendarzowych. Termin wykonania przedmiotu zamówienia od dnia zawarcia umowy, termin zakończenia do 30 listopada 2021 roku. Akceptujemy warunki płatności określone przez zamawiającego w projekcie umowy. Oferta numer 2. Inferno, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, Rynek Główny 28 31 010 Kraków. Zobowiązujemy się do wykonania i zakończenia oferowanych prac zgodnie ze specyfikacją istotnych warunków zamówienia oraz warunkami umowy za kwotę brutto 44 758 zł. 44 758 zł. Kryterium pozacenowe, termin realizacji jednokrotnego wykaszania oznaczono 25 dni kalendarzowych. Termin rozpoczęcia od dnia zawarcia umowy, termin zakończenia 30 listopada 2021 roku. Akceptujemy warunki płatności określone przez zamawiającego w projekcie umowy.
Oferta numer 3. Wycinka drzew Ireneusz Ferdynus, ulica Wyzwolenia 98, 43 365 Wilkowice. Zobowiązujemy się do wykonania i zakończenia oferowanych prac zgodnie ze specyfikacją istotnych warunków zamówienia oraz warunkami umowy za kwotę brutto 59 800 zł. 59 800 zł. Kryterium jest wykonanie jednokrotnego wykaszania, oznaczono 25 dni kalendarzowych. Termin wykonania przedmiotu zamówienia od dnia zawarcia umowy do 30 listopada 2021 roku. Akceptujemy warunki płatności określone przez zamawiającego w projekcie umowy. Oferta numer 4. Firma wielobranżowa Gwizdoń, Robert Gwizdoń, ulica Piasta 12, 43 502 Czechowice-Dziedzice. Zobowiązujemy się do wykonania i zakończenia oferowanych prac zgodnie ze specyfikacją istotnych warunków zamówienia oraz warunkami umowy za kwotę brutto 222 000 złotych. 222 000 złotych.
Wykonanie jednokrotnego wykaszania oznaczono 25 dni kalendarzowych. Termin wykonania przedmiotu zamówienia od dnia zawarcia umowy do 30 listopada 2021 roku. Akceptujemy warunki płatności określone przez zamawiającego w projekcie umowy. I ostatnia oferta, oferta numer 5. Oferta numer 5. Hydrooperat Ireneusz Kanik, ulica Mickiewicza 12/19, 43 502 Czechowice-Dziedzice. Zobowiązujemy się do wykonania i zakończenia oferowanych prac zgodnie ze specyfikacją istotnych warunków zamówienia oraz warunkami umowy za kwotę brutto 64 600 zł. 64 600 zł. Kryterium pozacenowe wykonanie jednokrotnego wykaszania oznaczono 25 dni kalendarzowych. Termin wykonania przedmiotu zamówienia od dnia zawarcia umowy do 30 listopada 2021 roku oraz akceptujemy warunki płatności określone przez zamawiającego w projekcie umowy. Ja tylko przypominam, że dzisiaj zostanie zamieszczona informacja z dzisiejszego otwarcia ofert na stronie internetowej zamawiającego i w terminie do 3 dni od dnia dzisiejszego należy złożyć informację o przynależności bądź nie do grup kapitałowych. I to by było wszystko. Myślę, że zakończymy na tym. Bardzo dziękuję za uwagę. Do widzenia.